Siemanko, z tej strony DżoDżo. Dzisiaj pierwszy odcinek, a nawet odcinek 0, taki pilot instruktażowy na temat nowej serii. Serii, o której mówiłem w odcinku informacyjnym, czyli wyzwania. Strasznie korciło mnie na zrobienie takiej serii, żeby mieć jakiś cel, tak? Żeby nie nagrywać tych filmów od tak, tylko rzeczywiście chodzi mi o jakieś wyzwania. Wpadłem na to właśnie przy okazji tej dziesiątki OH, którą robiłem w sumie dlatego, że uznałem to za takie wyzwanie dla mnie. To tak samo jak jest moja żonglerka i układanie, które też było dla mnie na początku dużym wyzwaniem. I prosiłem Was o propozycję. To jest jedna z propozycji, która się już pojawiała tam, ale często ją słyszę od ludzi po prostu tak na co dzień. Jeśli komuś pokazuję, jak układam jedną ręką kostkę, to często pojawia się pytanie, czy byłbym w stanie ułożyć dwie kostki naraz, tak? Po jednej kostce na rękę. I dzisiaj właśnie chciałbym to zrobić. Jak będę traktował układanie dwóch kostek naraz? Po pierwsze, będą pomieszane różnie, bo w teorii mógłbym sobie pomieszać kostki tak, żeby tak samo pomieszane, tak? Lustrzane odbicie i wykonywać po prostu prawą ręką ruchy odwrotne do lewej ręki i w ten sposób dwie kostki bym ułożył. Ale nie o to w tym chodzi. To ma być wyzwanie, a nie wyuczenie się czegoś. Ja pomieszałem kostki oczywiście obie w inny sposób. Już Wam pokazuję. I dla mnie będzie polegało to na tym, żeby wykonywać równocześnie ruch na tej kostce i na tej, tak? Czyli równocześnie wykonuję ruchy na obydwu kostkach. Pewnie będę miał problemy z mówieniem w tym czasie, ponieważ jest to dość ciężkie, tak? Nie jest to łatwe zadanie, ale postaram się co nieco tam poopowiadać. Okej, ja powoli zaczynam. Chciałbym w 3 minuty się zmieścić. Mam nadzieję, że nie wypadnie mi żadne G czy coś. Wtedy będzie problem. Okej. Pyk. Pyk. To, o czym mówiłem, tylko teraz tak. Tak jak już widzę trudności w mówieniu. Co ja chciałem zrobić? Aha. Tak. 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 Tak.
Tak. Okej. To było spoko. Tak. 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 Nawet idzie mi lepiej niż sądziłem, że będzie. Nawet troszkę łatwiejszy to jest niż mi się wydawało. Ale w sumie tu mam dopiero jedną slota, a tam już dwa. Okej. Chciałbym, żeby wyszło to w miarę równo. To znaczy, żeby ułożyć dwie kostki prawie w tym samym momencie. Ale już może, o, tak miało być. Już może być problem z tym, ponieważ jestem na dwóch różnych etapach. Tak miało być. Tak. Teraz jest tak. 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 O Jezu, tak. Niestety będę musiał skończyć. Niestety będę musiał skończyć jedną kostkę troszkę wcześniej. Niestety G. Co ja zrobiłem? Okej. <laughs> Jest to kurde ciężkie. Pytanie, czy ja dokończę tą kostkę. Dokończę. O, <laughs> idealnie. 2 minuty 59 sekund. Dobra, o to mi chodziło. Troszkę cicho siedziałem. Tak, nie chciałem, ale naprawdę musiałem się skupić. Ciężkie jest wykonywanie przede wszystkim, o ile F2L jakoś idzie, to no muszę przyznać, że wykonywanie algorytmów potem na ostatnią warstwę jest dość ciężkie, szczególnie gdy mam dwie różne permutacje. I szczególnie na prawą rękę, bo o ile na lewą te algorytmy jednak jakoś na pamięć sobie znam, czy to G, czy cokolwiek, i G przed chwilą pomieszałem, to no z prawą ręką naprawdę muszę przyznać, nie było tak łatwo.
Nie wiem, co zrobiłem. Z prawą ręką nie było tak łatwo, ale jak widzicie, jest to do zrobienia, więc następnym razem, gdy ktoś spyta mnie na ulicy czy gdziekolwiek, czy potrafię ułożyć dwie kostki równocześnie dwoma rękami, śmiało będę mógł pokazać mu ten filmik i powiedzieć, że tak, jestem w stanie. Zajęło mi to, no, 3 minuty równe. Niecałe mogę nawet. Także stosunkowo niedużo, tak mi się wydaje. Może poćwiczę, może nie. I teraz właśnie, proszę Was o wyzwania. Proszę Was, żebyście pisali w komentarzach pod tym filmem jakieś wyzwania, jakieś propozycje dla mnie, co mógłbym zrobić. Tylko o co mi chodzi? Chodzi mi przede wszystkim o coś, co jest możliwe do wykonania, czyli nie na przykład stojąc na jednej ręce ułóż kostkę blindem OH, tak? Albo ułóż kostkę jedną stopą z zamkniętymi oczami pod wodą. Nie o takie wyzwanie mi chodzi, wiem, że śmieszne jest coś takiego napisać, ale nie takie rzeczy, czyli wyzwania realne. Wyzwania takie, które... Mam parę rzeczy, do których się przygotowuję na dłuższą metę, ale coś, co jestem w stanie na przykład w tydzień przygotować, a nie coś, co będę musiał miesiącami ćwiczyć, żeby to zrobić. To jest drugie moje kryterium. Trzecie kryterium, coś, co nie niszczy kostek, tak? Czyli nie na przykład chcę odpuścić sobie układanie kostek pod wodą, bo wiem, że to no, potem rdzewieją śruby i tak dalej. Chociaż to jest jeszcze do przejścia, ale nie żadne smarowanie kostek miodem, smarowanie kostek masłem, smarowanie kostek żelem pod prysznic, czy nie wiem czym jeszcze, bo takie się pojawiały propozycje. Więc odpada wszystko, co może zniszczyć kostkę, do czego naprawdę musiałbym się długo przygotowywać, więcej niż tydzień. Znaczy możecie takie pisać, to drugie możecie pisać, ale to na pewno nie zrobię tego jako następne wyzwanie z tygodnia na tydzień. I wyzwania realne, tak? Coś, co da się zrobić. Co do One Fita próbowałem. Jest to możliwe. <laughs> Powiem, przyznam Wam się, że sprawdzałem i mam w planach zrobić takie coś, ale to na przyszłość. Czekam na Wasze propozycje. Dzięki za oglądanie. Jak widzieliście, da się ułożyć dwie kostki dwoma rękami naraz. Dwie różnie pomieszane kostki. Liczę na naprawdę ciekawe wyzwania. Najbardziej liczę na te, które będą potrzebowały jakiejś tam podzielności uwagi, tak? Czyli jedną kostką, jedną ręką układaj kostkę, drugą coś tam. Takie wyzwania mi się podobają, uważam je za najbardziej ciekawe i rzeczywiście możliwe do wyćwiczenia, a wymagające dużo cierpliwości. Dlatego jeszcze raz dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych wyzwaniach. Cześć!